Cześć, tu Michał Chmielecki z Projekt Przywództwo. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak rozpoznać toksyczną osobę, bo toksyczność nie zawsze jest oczywista. To często subtelne zachowania, które podkopują Twoją pewność siebie, zabierają energię i niszczą współpracę. Pokażę Ci, jakie sygnały powinny zapalić w Twojej głowie czerwone światło. Toksyczne osoby nie zawsze krzyczą czy otwarcie obrażają. Często działają w bardziej wyrafinowany sposób, pod maską uprzejmości czy żartu. Dlatego tak ważne jest, by nauczyć się wychwytywać charakterystyczne wzorce. Sygnały, że masz do czynienia z toksyczną osobą. Po pierwsze, ciągła krytyka. Zamiast konstruktywnych uwag słyszysz podważanie Twojej wartości. Po drugie, manipulacja poczuciem winy. Ktoś sprawia, że czujesz się źle tylko dlatego, że masz własne zdanie. Po trzecie, brak szacunku dla granic. Toksyczna osoba ignoruje Twoje nie i wciąż naciska. Po czwarte, dramatyzowanie i tworzenie konfliktów. Nawet drobiazgi urastają do rangi wielkiego problemu. Po piąte, brak odpowiedzialności. Winni są zawsze inni, nigdy ona sama. Po szóste, zazdrość i umniejszanie sukcesów innych. Zamiast cieszyć się, toksyczna osoba próbuje cię ściągnąć w dół. Po siódme, podwójne standardy. Od innych wymaga wiele, ale sama nie stosuje tych zasad. Najczęstsze błędy w radzeniu sobie z toksycznymi ludźmi. Po pierwsze, próba naprawienia ich za wszelką cenę. Po drugie, ciągłe usprawiedliwianie ich zachowania. On ma ciężki okres, ona taka już jest. Po trzecie, wchodzenie w niekończące się tłumaczenia i obronę. Po czwarte, pozwalanie, by ich emocje sterowały twoimi decyzjami. Jak reagować na toksyczne osoby? Po pierwsze, nazwij zachowanie, nie atakuj osoby, ale mów o faktach. Kiedy mówisz to w ten sposób, czuje się lekceważony. Po drugie, stawiaj granice i egzekwuj je konsekwentnie. Po trzecie, ograniczaj kontakt, jeśli masz taką możliwość. Po czwarte, nie wdawaj się w niepotrzebne spory. Toksyczna osoba często karmi się twoją reakcją. Po piąte, szukaj wsparcia u innych. Izolacja działa na korzyść manipulatora. To teraz przykład. Praca w zespole. W jednym z zespołów pracowała osoba, która na każdym spotkaniu podważała pomysły innych, żartowała z ich błędów i sugerowała, że tylko jej rozwiązania mają sens. Początkowo zespół próbował tłumaczyć i przekonywać. Dopiero gdy lider jasno nazwał zachowanie, wyznaczył zasady dyskusji i nie pozwolił na personalne komentarze, sytuacja się uspokoiła. Toksyczne zachowania zostały ograniczone, a zespół mógł skupić się na pracy. Toksyczna osoba odbiera energię, poczucie pewności siebie i niszczy relacje. Jeśli nauczysz się rozpoznawać jej sygnały, możesz szybciej reagować i chronić siebie oraz swój zespół. Pamiętaj, masz prawo do granic i do otoczenia się ludźmi, którzy cię wspierają, a nie podkopują. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, zasubskrybuj, zostaw komentarz i podziel się nim z innymi. Do zobaczenia w kolejnym materiale.